No, no nie wierzę, kurwa! Ło, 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 spokojnie, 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 żyję, żyję, żyję. Halo, halo, cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Ja jestem Mateusz, to jest Władca Pierscieni, Powrót Króla. Moi drodzy, co już my dzisiaj sobie zrobimy? Czy idziemy dalej z ucieczką z Gilead i z Frodą i Samem? Czy kontynuujemy wątek Króla Umarłych? Może jak go zaczęliśmy w poprzednim odcinku, to lećmy dalej z tym, a najwyżej potem sobie przeskoczymy. No dalej gramy oczywiście Legolasem, no bo jakby nie patrzeć. Jest to najlepszy bohater.
Aragorn's path leads him through this terrible place, where a king of those long dead commands the fate of those not born. He must be forced to yield.
No to fajnie, że będę grać Legolasem.
Who enters my domain?
One who would hold you to your oath.
The dead do not suffer the living to pass.
Oj, oj, oj. O kurde, ty aż tak mi wysadziłeś z bomby? Hopie, hopie. Oj, oj, oj. No ty. Bez przesady. Dobra. Okej, on powstaje. Ty, ja muszę sobie przypomnieć, jak to wszystko wyglądało, wiecie, bo to nie jest takie proste. Oj.
Forgotten people, come to me.
No, chodź. Fajnie, że te strzały w ogóle zostają w nich. Kurczę, jak na 2003 rok, to no kurde. To, no Jezus Maria, no. Nie, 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 nie. Lepiej parować niż odskakiwać, dobra? To już wiemy.
Aragorn's path leads him through this terrible place, where a king of those long dead commands the fate of those not born.
Dobra, dobra, dobra. Nie da się tego pominąć? Naprawdę? Przecież już to widziałem.
He must be forced to yield.
Who enters my domain?
O kurde.
One who would hold you to your oath.
The dead do not suffer the living to pass.
No dobra, będę wam to pauzować po prostu, nie? Nie wiem, czy z łuku nie lepiej do niego strzelać. Dobra. Ty, nie poszło źle. No, dawaj tych robaczków.
Ty, co oni się zbugowali?
Forgotten people, come to me.
Nie wiem, ale nie powiem, żeby mi to przeszkadzało. Aj, dobra. Tu nie pykło. A dajemy radę. O, już jest na żółtym, to elegancko, ale szkoda, że mu hity nie wchodzą, jak jest ten. Dobra, to jednak słaba walka z bossem. From Software robi... Boże święty, robi to lepiej, ale nie no. Ojoj.
You will not survive this road.
Dobrze, że wziąłem te wzmocnione strzały. Bo to jednak będzie robić robotę. No, dawaj. Panie, ja cię rozpikuję. Oj, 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 oj. Dobra. Co on teraz zrobi? Nowa faza. Aha, wypuścił swojego ducha. Okej.
Wind of the mountain, I command you.
Co ty robisz? Dobra. Jej, nie zdążyłem. No, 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 nie zesraj się, nie zesraj się z tymi atakami, co? No. Dobra, kogo zrespisz? Tak was rozpykamy.
To me, fellow warriors.
No źle. Pierwszy strzał będzie za darmo w niego, więc fajnie. No, jednak nie był. Ty, i patrzcie, gra się zbugowała chyba, że... No bo jak to inaczej stwierdzić? Dlaczego oni mnie nie atakują, skoro ja jestem ten... Oj, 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 oj.
To me, fellow warriors.
Dobra. Dobra. Dałem radę. Kurde, bele. Chłopie, robię ci defless. No, może nie do końca, ale... No kurde!
Fight for me and I will release you from this living death!
O, dobrze.
What say you?
I
Bend the knee. Bend the knee. I don't want.
We must get out of here!
Okej, czy oni sami uciekną, czy ja teraz będę... No, chyba ja będę teraz dalej uciekał z nimi.
Hurry! Everything collapses!
Okej, dobra, czy ten etap nie jest aż taki krótki.
It's all coming down! Hurry!
No. Heri, ale mamy full zdrowia, to dobrze. Gościu powinien się rolować. Teraz powinien nacisnąć shift i to wszystko powinno iść. Ale nie, to chyba polega tylko na tym, że ja będę biegł do wyjścia. Zobaczymy zaraz. Dobra, ej. Powiem tak, korci mnie, żeby się zatrzymać, ale o, okej, dobra, mamy jakąś walkę, fajnie. Czyli nagle już się etap nie rozwala. A gdzie są moi kompanii? Oj, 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 panowie, panowie, panowie! Zajebiście, zajebiście, ile punktów. Ja się nie mogę, zajebiście. A dobra, a nie było tutaj... O. Myślałem, że jakaś miksturka, bo mamy połowę zdrowia. Ale niestety. Dobra, Legolas, Legolas, uciekaj, uciekaj, kochany. Mój ty Antonio Bandera. O, co się stało? No nie.
Hurry! Everything collapses! It's all coming down!
Ej, przepraszam bardzo, co się tam wydarzyło?
Hurry!
Bo przecież... Nie wiem, czy to, że ja się wróciłem, to sprawiło, że szybciej się tam co zapadało? Ale przecież to bez sensu. Chyba że akurat tak wleciałem, że wleciał we mnie ten kamień, ale to nie jest aż takie łatwe do uniknięcia, bo to się respi po prostu na moim ekranie. No kurwa! Co to ma być?
Hurry! Everything collapses! It's all coming down! Hurry!
Przecież ja nawet nie mam możliwości tego uniknąć. Albo to we mnie wleci, albo nie wleci. Biegnij środkiem.
No! Ale co do...
Hurry! Everything collapses!
Będę zaraz jak Joe Pesci, nie?
It's all coming down!
Chyba że...
Hurry!
Ja biegłem w te kamyki, co już spadły i to mnie spowolniło i ta lawina mnie dogoniła. Chyba że coś takiego się wydarzyło. No zaraz zobaczymy, nie? Zobaczymy, nie? Spróbujemy teraz nie unikać, tylko spróbujemy tak biec. O mi... Przepraszam, nie rozumiem, co tu się pizdę palec wyprawia.
Hurry!
Przecież na początku tego etapu wszystko ładnie przebiegłem.
Everything collapses! It's all coming down! Hurry!
Zaczynam się troszeczkę irytować. Jeszcze jakby były jakieś powody tego, dla którego coś mi tu miało nie wychodzić. No przecież to jest niebywałe, no!
Hurry! Everything collapses! It's all coming down! Hurry!
Szlak mnie trafi zaraz, zaraz mnie coś trafi, no normalnie zaraz czymś pierdzielnę. Uderzę w coś, albo kogoś zniszczę, coś, albo kogoś, albo kimś, albo tym projektantem zasranym, który zrobił coś tak głupiego. Co ja tu mam? A teraz przebiegłem, troszkę dalej. O Boże święty, tylko będzie to jest najlepsze, że za chwilę znowu będzie to samo. Wow, ale ja to zrobiłem. Później się spoko. I znowu wszystko się zaczyna walić, zarąbiście. No, jak miałbym coś na takiej kamerze jakoś zareagować na coś, co mi leci na łeb, to na pewno bym dał radę. Przecież to jest niebywałe. Jak można było taki etap zepsuć? Czy zepsuć? Żeby nie naprawić. No powiedzcie, że zaraz będzie checkpoint.
A na pewno nie będzie. Checkpoint już dopiero koniec misji. No rzecz w dupę! Z wami! Dobrze. Mateusz? No! No, ile was tu? Klep go, klep go, stary. O, potka! Ja pieprzę, jak mnie tu zaraz znowu coś zabije, to ja chyba wyłączę tę grę, nie? Nie wolno tak. Nie wolno. Dajcie potkę. Dajcie save'a. Wolę save'a niż potkę.
Dead are still here!
Jest! Potka! O, mam moich kompanów. Nie na co mi oni, ale... O! Fajnie! Ho!
Cunning little ghosty!
Nie wiem, co to daje, ale... No rzecz... No przecież to jest nie... Kurwa! Mać! Z wami! Wszystkimi! No! No nie wierzę, kurwa! Ło, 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 spokojnie, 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 żyję, żyję, żyję. O, nie!
Hurry! Everything collapses!
Nienawidzę tej gry! Nienawidzę jej! Nienawidzę!
It's all coming down!
Nawet nie wyobrażacie sobie, jak ja jej nienawidzę!
Hurry!
Nienawidzę! Wszystko od nowa! Kurwa! Jeszcze... Walić tę walkę! Ale te etapy! Z tym wszystkim! To przecież mnie szlag jasny trafi! O kurwa! Ty, i teraz się udało od razu, nie? No o co tu chodzi? Bo ja jestem odpalony na to. Odpalony jestem, po prostu jak... Robimy was Hitler. Wszystkich! Ale no, tam jest ich po prostu cholerę. To nie jest takie...
Że sobie ich po prostu zaklikasz, bo ci dają te ataki. Kurde! No i patrzcie, no. Walą ci te ataki, kurde. Po 5 i weź ty se to paruj. Ty, i co się teraz wydarzyło, że ja nie zginąłem? Może mi ktoś to logicznie wytłumaczyć? Ja naprawdę chciałbym zrozumieć. Za chwilę, no. No. No, fajnie. W 10 mnie bijcie, no przecież... Kurczę. Bladę.
Hurry! Everything collapses!
Dobra, widzimy się przy pierwszej walce. Dobra, jesteśmy. No. No przecież to jest... Nie, no i weźcie stąd, wyjdźcie. No. Jaja robicie, nie? Fajnie, fajnie, fajnie być prawym. O! Dwie potki dostałem, dobra. Nie ma źle. Zobaczymy sobie ten kołpak od skały. Mateusz, spokojnie, tylko spokój cię uratuje. Tylko spokój. Kuźwa, no! Wiedziałem, że trudny poziom trudności będzie ciężki. No. No, patrzcie, jak ja mogę kogoś zaatakować, nie? W takiej chmarze przeciwników. No przecież... No. Nawet nie widzę tych ataków! Nawet nie widzę tego! Moi drodzy, jak widzicie, mój poziom zdrowia jest już po pierwszej walce. Po dwóch potkach. Mam tyle zdrowia.
Właśnie nie chciałem tej pierwszej walki nagrywać, mówię, skupię się bardziej, będzie lepiej. Prawie umarłem. Prawie umarłem. Naprawdę jestem już tak blisko, żeby wyłączyć tę grę, nie? A w Soulsy to mógłbym grać te. No, to się jakoś tam nazywa. Dla chilloutu. No. No przecież ty... Nie posra z wami zaraz. No przecież... Tarczownicy zasrani, do roja, do roja! Proszę już, wypierdzielać stąd. No. Już, do roja, do roja. No przecież, kurwa, paruje wszystko, jeszcze mi postać wyleciała w kosmos, no. Chodź, zaklikam cię, po prostu cię zaklikam. O, dobrze, mamy zielony, mamy zielony, moi drodzy, mamy zielony, mamy zielony. Zielony pasek zdrowia, no. Nie jest najlepiej, ale nie jest najgorzej. <laughs> Nie jest najgorzej, ale nie jest najlepiej. O Boże święty. Nie wiem, jeszcze jakbym miał możliwość w tej kurde, w tym corku stać i strzelać,
Dead are still here!
to nie byłoby źle. No.
I won't be stopped now.
We must get out!
Tak ich będziemy zaklikiwać. Gra mi na to pozwala, to tak będę robił. To musimy sobie mocniejsze strzały zrobić. No. No fajnie, tylko jakbym trafiał, nie? To też by było... Kurwa mać, no po prostu, no patrzcie, gdzie jest moja postać, no!
Nic nie chcę mówić, nie? Ale... No przecież! Zajebiści jesteście, naprawdę. Zajebiście. Dawaj potę. Aha, jeszcze! Dobra, potka. Ten rębacz fajnie wchodzi, fajne combo daje. Jest tyle dobrze, no. Aha, trzech was jest. Powiedziałbym, że to po trzech dla nas wszystkich, nie? Ale wiem, że to ja będę ich musiał zaklikać. Dobra. Może się uda, może się uda. Jest dobrze, jest dobrze. Ja pieprzę. Nie, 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 nie. Ja muszę się napić. Ja pierdolę, już widziałem ucieczkę. Ja.
When your people are closest to us.
Znaczy już widziałem ucieczkę, już widziałem, że tam ten, jakby... Jezus Maria, jakby to nie był endgame, to już by na to na nas spadło. Niepotrzebnie, żebym się zaczął napijać tej wody. Znaczy herbaty. Oh. Na zero idealnie, no tak. Trudno. Dobra, co my tu możemy kupić? Za ataki wrogów zaskoczenia, gdy wstajesz, to moglibyśmy wykupić. Niszczycielski atak błyskawicami. Okej. A to nie możemy już. Dobra, weźmy to. Weźmy to. Weźmy to dla wszystkich. Następną postacią po prostu wykupimy sobie to. Żeby było spoko. I będzie gitara. Ja pierdzielę. Ale mi da w dupę ta misja. Tak, oczywiście, że chcę zapisać. Uff.
Aha, muszę kliknąć, dobra. Jest. Jest zrobione. Mamy południową bramę, potem mamy pola Pelenoru, czarną bramę i szczeliny zagłady. A tu jest, aha, Minas Tirith. Leży Szelonoru. No dobra, moi drodzy. Oh, to by było na tyle w tym odcinku. Ja wiem, że jest chyba, że sobie jeszcze coś obejrzymy. Gry Hobbitów?
Well, Elijah's a pretty good gamer.
The best player would be Elijah.
Well, this is where I get to pat myself in the back. I'm definitely a better gamer than the two of them.
Yes! Elijah has this insane ability of being able to just grab hold of a console and go through a game.
I've actually made the controller float, and without touching anything, I've managed to play the game. It's only happened a few times, but...
I've only been seriously gaming now for probably 3 or 4 years.
And he's doing very well, but I'm still a much more experienced gamer.
But I'm getting there. I can beat Elijah a few games now.
I am certainly a lot better than Dom.
Fuck!
Dom, who, you know, talks a good game.
Oh, look at me go. I'm on fire now.
He says, I'm getting so good at this game. I says, okay, give us it. Beat him 3 times in a row.
Billy's getting better, but he's not great.
Billy is awful. One of the worst game players of all time.
I think I do have a special gift for gaming.
You'll be playing a two-player game and you'll go, Billy, press X. And he'll be like, hang on a minute, hey, wait, which one's X?
But I just haven't really opened that gift yet and given it to myself.
No nieźle. <laughs> Okej, dobra, moi drodzy. To by było na tyle w tym odcinku. Wiem, że jest krótszy, ale nie zrobimy już kolejnej misji, bo to by trwało za długo, jeszcze z tymi failami. Trudno. Jeśli się podobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie mój kanał. Ja byłem Mateusz, wy byliście wy, a to był Władca Pierscieni, Powrót Króla, Król Umarłych. Widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło i pa pa!